Dominik Woźniak, M M A kropka P L, jesteśmy na gali Spartan Fight, ze mną Alan Langer po wygranej walce z Piotrem Niedzielskim. No, wygrywając i mając doping takiej publiczności, to chyba to bardzo pomaga w walce, prawda?
Oczywiście bardzo pomaga, już krzyczeli tutaj wystarczająco razy, walczę dla nich, tak, i, i to jest dla mnie najważniejsze, walczę tutaj u siebie, mam pięć minut yy, do domu, więc super, tak, super, uwielbiam walczyć na Śląsku, ale fajnie, fajnie, no, rady jestem raz po walce, nie lubię wywiadów w ogóle po walce, właśnie mówiłem, przyjdźcie do Silesian, siądziemy sobie, kawę wypijemy, fajnie pogadamy, żeby nawet piętnastominutowy wywiad i będzie super, a, a po walce to już mi się tak naprawdę klei język.
Wiem. E, powiedz mi, wyszedłeś do tej walki i widziałem, że jakaś taka świeżość, po prostu luz, e, zadowolenie na twarzy. E, no super to wyglądało. Czym to było spowodowane? Jakaś, nie wiem.
Dobrze się przygotowałem, tak, ja oprócz tego pracuję, prowadzę zajęcia, prowadzę dzieciaki w Silesianie, prowadzę zajęcia samoobrony dla kobiet, samoobrony dla ludzi, tak, oprócz tego pracuję na cały etat, więc naprawdę jestem zagonionym człowiekiem i, i próbuję zawsze wpadać w M M A, robię rano trening e, o szóstej, po pracy jadę na, na matę, robię kolejny trening i naprawdę to kocham. I, i dla mnie takie chwile to jest coś fajnego, tak, wiadomo, mam tam stres, tak, te, cały ten dzień przed walką to nie lubię tego dnia, nie lubię tego oczekiwania, ale jak tu wchodzę, tylko się cieszyć, tak, robię to, co, co lubię, no i, i super, tak, fajnie, że mam na to jeszcze czas, jeszcze znajduję, nie mam jeszcze dzieci, oczywiście planuję, ale a z dzieciakami sobie będę chodził na matę z dzieckiem i będę się z nim kulał, tak, zobaczycie młodego Langera, jeszcze nie teraz, ale w przyszłości będzie.
E, były takie dwa momenty, gdzie naruszyłeś Piotra. Czy tam czułeś, że możesz skończyć tą walkę przed czasem?
Chciałem skończyć tą walkę przed czasem, tak, ale, ale nawet nie, wiedziałem, że cisnę do przodu, wiedziałem, że tam trafiam, ale właśnie nie zauważyłem jakiegoś momentu, że go tak mocno, mocno ustrzeliłem. Przyjmowałem na, na tą gardę, tam coś dochodziło, tak, czułem na rękawicy, tam widziałem jakieś tam krople potu, które tam poleciały, ale nie miałem takiego, powiem szczerze, nie miałem takiego momentu, że czułem, że to przycisnąć i go wykończyć. Miałem kondychę, czułem, że mam moc, tak, yy, wiedziałem, że w każdej chwili mógłbym przyspieszyć, ale nie widziałem okazji.
E, Z perspektywy walki ta trzecia runda taka troszkę wolniejsza była.
Mówiłem, więcej treningu.
Czy tam właśnie też już kondycyjnie trochę czułeś się gorzej, czy jak to wyglądało?
No właśnie, nie czułem się gorzej, jest na pewno element, który będą się poprawić, tak, bo poczułem power, mogłem przyspieszyć, nie zrobiłem tego. Kolejne wnioski, tak, to jest moja piętnasta walka w ogóle jubileuszowa, zawodowa i mam nadzieję, że szesnasta będzie jeszcze, jeszcze lepsza i a trzeba wyciągać wnioski, tak, wygrałem, fajnie, cieszę się, bo to dobry zawodnik, więc fajnie, fajnie, że, że mam go teraz na swoim koncie, ale No wnioski trzeba wyciągnąć, trzeba być coraz lepszy, tak.
Masz jakiś niedosyt po tej ostatniej przegranej walce, gdzie niejednogłośną decyzją przegrałeś?
Moim zdaniem wygrałem tą walkę i, i tak, tak sobie to mówię, tak? Nie ma czegoś takiego, że wygrałem. Powiem inaczej, po walce z Mokrym, którą wygrałem niejednogłośnie, moja, moja dziewczyna po, po, narzeczona potwierdzić, że, że chodziłem przez trzy tygodnie struty, tak? Chodziłem, w ogóle smutny, wszyscy mówili, co, o co chodzi, kurde, czemu jesteś smutny, przecież, przecież wygrałeś tą walkę, ale wiedziałem, że była kiepska, tak? Była tragiczna, <laughs> nie nie kiepska, tylko tragiczna. A, a z Tarasem to siedziałem dumny, tak? Z podniesioną głową, wiedziałem, że wygrałem tą walkę i powinienem mieć teraz cztery zero do Spartana, a nie trzy.
Tak nawiązałem trochę do tej walki, bo wtedy było bardzo dużo ciągnięcia tych skrętówek, a teraz y, ta twoja technika, którą lubisz robić, raz tylko y, tam y, próbowałeś ją robić i y, czemu tak?
Tak.
I, I powiedz, bo też z jednej strony to jest niebezpieczna technika, bo jednak jak się nie uda, to przeciwnik może wejść na ciebie i ma dominującą pozycję.
No tak, jest to, jest to ryzykowna technika, ale uwielbiam skrętowy, yy, na treningach cały czas je robię, kończę, kończę ludzi skrętówkami, no to było daleko, wciągnąłem tą skrętówkę, czułem, że nie ma zagrożenia, więc nie, nie szedłem pora, ponownie po tą nogę, nie było sensu. Czyli śmiałem się, że, że jestem po seminarium z Zibim Tyszką, uczył nas tej skrętówę naprawdę, bo, no ge, dokładnie, on mówił, urywamy, urywamy, rwiemy, no i kurde, rwałem, rwałem, nic, no i trening, trening.
Aha. Game over, game over.
Zibi niech nas jeszcze raz odwiedzi i może, może mi to poprawi, no. Trzeba ćwiczyć, trzeba ćwiczyć.
Jesteś gotowy na pas Spartan Fight? Na walkę o pas?
Oczywiście, oczywiście, że jestem gotowy, dawajcie kogo, kogo, kogo tam chcecie i walczymy, tak? Wiem, że ta organizacja jest naprawdę prężnie się rozwija, coraz lepsze nazwiska. No to super, no kogo mi dają, tego wezmę i tyle. Teraz, teraz sezon grillowy, tak, więc na pewno sobie jakiegoś grilla tam walnę yy, na ogródku, no i potem trenujemy.
Dziękuję bardzo. Na koniec chciałbyś podziękować komuś, kogoś pozdrowić.
Oczywiście pozdrawiam całą tutaj publiczność, która była ze mną, moją narzeczoną Agatę, yy, całą moją rodzinę, wszystkich moich sponsorów, środowisko miejskie, Charakterni, yy, Amadowi, yy, Nick Food Active, yy, Hebda, tak, Cream, no wszyscy, którzy są ze mną, którzy mnie wspierają, tak, Sensi Grow Show, Vega Sport, no jest wielu ludzi, którzy mi pomagają, tak jak powiedziałem, po walce mam, mam mętlik w głowie, jestem jeszcze trochę zmęczony, klei mi się język, ale tak jak mówię, wpadnij do Silesiana, pogadamy, jest wielu zawodników czołowych u nas, więc będziesz miał e, dosyć dużą dawkę wywiadów, zobaczycie jak mamy warunki, tak, mamy teraz rewelacyjne warunki, trenujemy dzieciaków, e, robimy samoobronę, naprawdę wpadnijcie, zobaczcie sami, e, ma to świetny sport i warto spróbować, niekoniecznie bijąc się w klatce zawodowej.
Na pewno wpadniemy za tydzień liga w Krakowie, więc zapraszam.
Yy, tak, tak, dostałem zaproszenie i tak właśnie się zastanawiałem, mówię, płacić wpisowe, tak, bo chyba sześć dyszek, a po tym terminie była stówka i tak sobie myślę, kurde, ja załatwił za sześć dyszek to jadę, to jadę, do zobaczenia w Krakowie.
Tak. Załatwię ci za sześć dyszek. Tak. <laughs> Dziękuję bardzo. <laughs>